Priwiet, z tej strony Pruczek. Dzisiaj gramy w Stumble Guys. Dawno w to nie grałem, znaczy filmików nie nagrywałem, bo poza filmikami grałem, ale przegrywałem. Dobra, mam żetony Stumble, drugi spin już leci. A teraz będą legendarne śmieci. Dobra, nie rapuję, bo noc już jest i się skuje. Oj, telewizor. Dobra, telewizor już utkał się. Mamy wiedźmę z Wiedźmina. Kolejne kółko. Jest dobrze, żetony. Będę szczery, wczoraj mi się nie chciało nagrywać, dlatego nie było wczoraj filmiku, ale to chyba dla was lepiej, bo nikt mnie nie chce słuchać. I teraz jest w końcu spin, gdzie wylatuje jak zwykle jakiś głupi epik, który nawet nie jest epicki, tylko szpicki. Gramy moim lwem z Senegalu. Kibicuję Senegalowi, żeby wyszedł z grupy, chociaż chyba nie wyjdzie, bo Ekwador jest pierwszy. Albo Holandia. Oni są ex aequo. Dzisiaj grała Polska i wygrała z Saudią. W ogóle dodali tu kurczaki. Chodzi nie skiny kurczaków, tylko takie stworzenia. I o tym miał być głównie filmik. Masz, muszę przejść. Znowu nagrywam w nocy. No bo nie wiem. Nie wiem, co powiedzieć. <coughs> Tylko, o, są te kury. <coughs> Nie, nie, nie. O cholera. Co jest? Ich tam czterdziestu biegło. Nie no, wszyscy perfect runa zrobili. Ja nie. Oczywiście, że przez to, że nie nagram z botami, to nie mogę nic zrobić, bo muszę się śpieszyć w tej grze. A tu jest taka mapa. Nie no, nie wiem. Nie. Nie! Jeszcze się zlagowało. Co to? Ale bug. O kuźwa, nie... Grę mi wysadziło. Nie mogę nagrania spauzować. Świetnie. O kurde. Ja w to nie wierzę, jak ja wpadki na tych filmikach robię. Najgorsze, że to na telefonie nagrywam i nie mogę nawet tego zmontować. Znaczy mógłbym tam przesłać na laptop. A ja mam downa i nie umiem montować. A wykupić nikogo nie wykupię, bo ja to nie nagrywam dla pracy i mi się to nie zwróci. Więc po co mam kupywać programistę? Znaczy tam grafika, znaczy tam montażystę. Programista to by mi grę zaprogramował. Miałem jednego kolegę technika, informatyka, ale takim był przesadzonym technikiem, informatykiem i też był grafikiem i on wszystko miał w tych komputerach tam. A on oczywiście był tak uzależniony od tego, że nawet nie chciał ze mną pograć w gierki, a ja tylko tego chciałem, a on zawsze marudził, że nie chce grać, on chce programować. Dobrze, że nie wie o tym kanale. Jak zwykle by jakieś dawał argumenty wzięte z dupy. Jak zwykle ja byłem by winny.
Muszę teraz wygrać. Honor. To jest gra o honor. Dobra, nie mam czego się stresować. Da się wejść tu? Nie, nie, nie. Bo zaraz przegram. Jeszcze mi tam checkpointa nie zrobiło. Nie, o nie. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, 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 nie. Nie. To jest fart. Znaczy nie fart. Jak to zrobiłem wszystko pod kontrolą. Głosowanie. Pewnie finał będzie Botbash albo... Ha, Honi. Dawno nie miałem Honi. Ja wczoraj w ogóle chyba koronki nie zdobyłem w Stumble Guys. Pierwszy raz od trzech miesięcy. O nie, o, wow, wow! Nie, nie, nie. Trzeba szybkie skoki robić. Pa, pa, pa na to! Ajajaj. O cholera. Ja to przegram, tak czuję. Tutaj nie mam widocznego skupienia. Popełniam tyle błędów, co Polska na mundialu. Serio? Ja tu jestem. Czemu ja mam wygraną? Z tak słabą gierką, szczerze. Nie, co? Co? Co oni tu wyprawiają? Co jest? Nie, gra mi zlagowała. Nie, nie, nie. Kurna! Jakie gówno! Oczywiście mi się musiało sterowanie zbugować. Jeszcze w dodatku okazało się, że tam u góry gracze jeszcze jakoś żyli. Ja to nie wiem, jakiego ja mam teraz dżunglowa rolka do toaletowego papieru. Kolejny lag. Kuźwa gro jedna.
Muszę sobie nowy telefon kupić. Mi takie lagi pizga. Do cholery jest niepojęte. Ja nie wiem, jak ten telefon zoptymalizować. To mi robi ścinki, kiedy się zachce temu telefonu. Oczywiście to przechodzę z lagiem, bo ta gra jest skurwielska. Przepraszam, że przeklinam, ale ta gra na mnie przeklina. Tylko bez mówienia słów. No Jezus Maria, no! Tego dosyć. Nie! <laughs> Co ja robię? Jeszcze mi niech zlaguje ta gra oczywiście. Już nie starczy to, że przegrywam. Nie, no już pierwsza osoba weszła. Środek. Nie! Czemu mnie tak Kingdom of Glory! Są te głupie kulki. Muszę znaleźć poradnik, żeby nie lagowało. Ten telefon kiedyś był sto razy lepszy. Nie wierzę, no. Mógłby ten fit chociaż wyjść. Chociaż.
A przez te kurczaki laguje pewnie. Przez to, że w tym pewnie tak uderza. No! Co to mi się te drogi pieprzą? Chciałem je pozałatać. Ostatni finał dzisiaj. Blo, blo, blok dash! Ci moja znowu. Blok dash. Początek też wyjechałem. Czy musi być w kółko ten etap? No. Już trzy osoby odpadły. W takim prostym etapie. Are you serious, bro? Serio? Tak. Czemu to musiało być takie łatwe? Nawet nie zgadłem to zadanie.
Dobra, ja się z wami żegnam.